To był taki moment, gdzie absolutnie miałem takie osobiste doświadczenie. Po pierwsze, ogromny szacunek dla pracy zespołu. Zobaczcie tylko na te mapy, tak? Już nie mówiąc o tej muzyce.
Dokładnie.
Jeszcze ta muzyka, która dodaje takiej duszy. Mam nadzieję, że gra będzie miała tą duszę, bo wiadomo, że gra musi mieć duszę, bo to o to chodzi we wszystkich sprawach, którymi się zajmujemy. Jeszcze mam takie osobiste, na swój sposób też przeżywam to, chociaż to trudno tak powiedzieć publicznie, ale wiecie, no te lokacje są nie bez przypadku. Ja je właśnie widzę, tak? Teraz oglądając z Państwem to któryś raz z tą muzyką, dlatego że ja też osobiście w ostatnich, nie wiem, 8 latach sporo czasu spędziłem w tych lokacjach. Ja znam wszystkie te miejsca na pamięć. I z zespołem Strategy and Future, i z Amerykanami, z The Potomac Foundation. Jeździłem, no Raczki, Rospudę znam na pamięć. Braniewo, każdy most i właściwie każdą ulicę w tamtym obszarze. Żerań, nie dość, że mieszkałem tam niedaleko, to cóż, jestem z Warszawy, nie? Po drugiej stronie Żoliborski Brzeg. I Pilica, z ojcem jeździłem tam w dzieciństwie wiele razy. Nawet ten konkretny most przejechałem pewnie z 300 razy. I wyobrażam sobie, że takich ludzi jak ja będzie dziesiątki tysięcy, setki tysięcy w Polsce, którzy zobaczą realne lokacje w ojczyźnie, tak? Bo przed naszymi oczami jest po prostu ojczyzna i bitwy RTS-u, które będą się toczyły na niej, więc no i wydaje mi się, że zespół Jarka oddał już nawet na tym etapie teraz bardzo coś ważnego. Tchnął duszę w ten wymiar, tak? To jest takie moje osobiste i niekonsultowane z Jarkiem, co chciałem powiedzieć.